Przede wszystkim palmy. No przecież to jest takie święto na Wielkanoc. Ta palma musi szczec nas cały tydzień, więc ja proponuję palmę u mnie.
Wszystko sama pani robiła?
Wszystko sama robiłam, to jest, palmy są przeważnie naturalne, bo później trzeba je zniszczyć, nie każdy może spalić, więc może rozdrobnić i wrzucić w ziemię też dobrze.
Co to znaczy naturalne, czyli z czego dokładnie pani to wszystko robi?
To są zboża, u mnie są zioła, jest wrotycz, dziurawiec, piołun, prawie w każdej palmie lawenda, są zioła.
Mam tutaj jajka styropianowe, różne stroiki, wianki, też mydełka świąteczne i takie wiosenne, palmy wielkanocne.
Co do tych właśnie jajek ze styropianu, sama je tak pani pięknie pomalowała?
Te jajka są ozdobione metodą dekupażu, czyli to są naklejane serwetki, wszystko jest zabezpieczone lakierem.
Ile czasu zajmuje zrobienie takiego jednego jajka?
Nigdy nie robię jednego jajka, tylko zazwyczaj większą ilość, więc no tak ciężko jest stwierdzić, ile konkretnie zajmuje jedno jajko.
Ciężka praca?
Ja to lubię, więc dla mnie to nie jest ciężkie.